Ze mną jest Albert Sanek. Albert, hala dopisała, ludzie dopisali, wynik niespecjalnie. Czy jesteś na gorąco w stanie powiedzieć, co nie zagrało?
Na wstępie chciałbym powiedzieć, że bardzo się cieszymy, że tyle kibiców przyszło na dzisiejszy mecz i mamy nadzieję, że w następnych spotkaniach również tak będzie. I co mogę powiedzieć? Na gorąco bardzo ciężko jest zawsze oceniać jakiekolwiek spotkania, aczkolwiek znowu to, co w poprzednich meczach, że bardzo dużo tracimy głupich piłek, jak idziemy przykładowo w drugie tempo do ataku. Ciężko teraz zliczyć, ile takich strat było, aczkolwiek myślę, że to jest jedna z przyczyn naszej dzisiejszej porażki.
Ale początek wyglądał obiecująco, tam byliście cały czas na kontakcie, dopiero w pewnym momencie drużyna z Zabrza wam odjechała.
Tak, miałem wrażenie, że gramy dzisiaj bardzo konsekwentnie w ataku, ta gra była naprawdę poustawiana i kręciło się wokół remisu na początku. Oczywiście zawodnicy z Zabrza odjechali nam tam na 2-3 bramki, lecz w piłce ręcznej to nie jest jakaś wielka przewaga. Aczkolwiek no na koniec 10 bramek różnicy moim zdaniem no to jest zdecydowanie za dużo jak na mecz na własnym parkiecie.
Trudne pytanie na koniec. Za tydzień spotkanie z Gwardią Opole. Nie sprawiliście niespodzianki w meczu otwarcia, czy sprawicie ją za tydzień?
Miejmy taką nadzieję. Widzieliśmy ostatnio, że drużyna z Mielca potrafiła wygrać u siebie z drużyną z Opola, więc mamy nadzieję, że my również tutaj postawimy bardzo trudne warunki i zdobędziemy w końcu upragnione 3 punkty.